Od 15 lutego na multipleksie cyfrowym pojawią się dwa nowe programy, Telewizja Trwam oraz TVP ABC. I zgodnie z decyzją prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej Telewizja Polska właśnie zwalnia dwa miejsca na pierwszym multipleksie cyfrowym dla tych nowych programów, a przenosi część swoich zasobów na multipleks trzeci, który jest dedykowany tylko dla programów telewizji publicznej. To pojawienie się nowych programów, jak również zmiana w usytuowaniu programów telewizji publicznej powoduje, że użytkownicy telewizorów powinni przeprogramować swoje odbiorniki, gdyż każdy program w multipleksie cyfrowym ma swój numer identyfikacyjny. Ten numer powoduje, że dekoder przy telewizorze rozpoznaje ten program i ustawia go w odpowiedniej kolejności wyświetlania. Także zalecamy wszystkim, by 15 lutego, czy w pilocie, czy w swoim dekoderze odszukać przycisk autostrojenia czy autoprogramowania. Wtedy ten dekoder automatycznie zaprogramuje pełną ofertę programów dostępnych z nadajników naziemnej telewizji cyfrowej. Dzięki temu będziemy mieć dostęp do pełnej oferty. Nasz dekoder zapamięta ustawienie tych programów i tak będzie je wyświetlał. To programowanie dotyczy zarówno osób, które posiadają starsze odbiorniki z zewnętrznym dekoderem, tak zwanym set-top boxem, jak również tych osób, które już mają nowoczesny odbiornik telewizyjny, który ma ten dekoder wbudowany. Tutaj w przypadku jednych i drugich raczej będzie wskazane to autoprogramowanie. Może są pojedyncze dekodery, które automatycznie się dostroją, ale tutaj zalecamy, by wszyscy sprawdzili i ponownie skorzystali z funkcji autostrojenia. Ta zmiana od 15 lutego, czyli pojawienie się tych nowych programów, nie powoduje konieczności manipulowania przy antenie, którą mamy na dachu, gdyż usytuowanie nadajników telewizji cyfrowej jest takie samo, więc każdy, kto miał do tej pory odbiór programów z trzech multiplexów cyfrowych, tak samo będzie miał ten odbiór, tylko po prostu dekoder musi od nowa zaprogramować listę wszystkich programów. Ten problem dotyczy tylko tych osób, które oglądają programy telewizyjne z anteny naziemnej, czyli mają na dachu swojego domu antenę odbiorczą i oglądają programy telewizyjne. Osoby, które korzystają z usług platform satelitarnych czy z usług telewizji kablowej, tego problemu nie mają, gdyż to dostawca tego sygnału u nich już zapewnia im swoją ofertę.
Ile gospodarstw domowych w kraju cały czas korzysta z tych odbiorników naziemnych?
Czy z dostępnych takich badań szacunkowych wynika, że około 1/3 Polaków nadal korzysta tylko z odbioru z nadajników naziemnych. Natomiast oczywiście zdarzają się takie sytuacje, że w jednym domu ktoś może mieć zarówno zestaw telewizji satelitarnej, jak i korzysta z odbioru telewizji naziemnej, czy też ktoś ma dostęp do telewizji kablowej, a ma drugi odbiornik telewizyjny podpięty pod antenę na dachu. Także tutaj każdy, kto korzysta z odbioru programu z multiplexów cyfrowych, powinien sprawdzić, czy jego dekoder ma poprawnie zaprogramowane wszystkie nowe programy.